Cześć wszystkim. Dzisiaj zajmiemy się zadaniem pobocznym na poziom pięćdziesiąty piąty, Berło Urgrima. Zadanie daje nam Dilek w Kemenag, więc zagadujemy. Czego tu łazi? Tak w zasadzie to kim ty w ogóle jesteś? Ty pytać mnie, kim ja jestem? Jestem Dilek z Sorgotel. Tobie mówić to coś? Jesteś operatorem dźwigu. Ktoś mi coś chyba mówił. Jak idzie praca w takim razie? Ech, nikt już nie mówić, że jam pra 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 wnuk Urgrima. Pra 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 wnuk kogo? Jestem dalekim wnukiem Urgrima, ostatniego strażnika Berła, ale berło stracone i nikogo już nie interesować. Czemu stracone? Co się stało? Pradziadek brał udział w wielkiej bitwie dawno, dawno temu. On zginąć i berło zginąć, ale ono gdzieś tam być. To czemu nie spróbujesz go odnaleźć? Ja nie móc mieć swoje zadania. Praca musi iść do przodu, ale ja ci zapłacić, jak ty się dowiedzieć coś więcej o tym. Ty idź do sekretarza, on stary Colt, dużo wiedzieć. W porządku, Kolcie. No to do sekretarza. Przysyła mnie Dilek, chce się czegoś dowiedzieć o berle i śmierci swojego pra-pra-pradziadka. A, skoro Dilek, to niech będzie. Już myślał, że to znowu Landau się berłem interesuje. Co chcesz wiedzieć o berle i ojcu? Berło było starożytnym artefaktem o wielkiej mocy. To był symbol ziemi, a Urgrim był strażnikiem berła. Niestety Urgrim zginąć wielka bitwa z orkami pod dowództwem Wizgurga, kościołamacza, a berło przepadło, prawdopodobnie utraciło już swoją moc. To tyle, co wiem. Jak to tyle? Gdzie miała miejsce ta bitwa? Kiedy się odbyła? Kto wygrał? Orki przegrały. Ale jeszcze nie pamiętać. Ja już starym koldem jestem. Jak ty być tak stary jak ja, ty też pamiętać tylko to, co musieć. Rozumiem. A nie wiesz, kto mógłby coś wiedzieć na ten temat? Zapiski o bitwie, bitwie być w filarach ziemi, starych dziennikach. Dostęp mieć tylko wybrani. Ty rozmawiać z pierwszy Colt o pozwolenie. Pozwolenie? Nie ma innego sposobu? Naprawdę nie wiem. Pierwszy Colt to najlepsze źródło informacji. Dzięki za pomoc. Chciałbym zobaczyć filary ziemi. Wykluczone, nikt poza starszyzną nie móc. Po co byś chciał je widzieć? Pomagam Dilegowi dowiedzieć się czegoś więcej o śmierci jego pra, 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 pra dziadka i zaginionym dziedzictwie jego rodu. Ach tak, Urgrim. Tylko po co odkopywać zużyte złoże? Dilek wierzy, że można odnaleźć berło i zmyć cień hańby z rodu. Odnaleźć berło? Pomóc teraz nie mogę, moi bracia mnie potrzebują, człowiek. Coś się stało? Może będę mógł pomóc w zamian za dostęp do filarów. Zgoda. Kilka koldów z Kemenag zostało schwytanych przez orków. Odbij ich. Kiedy i jeśli to zrobisz, odczytam dla ciebie filary ziemi. Dobrze, uratuję ich. Od razu ruszam do obozu orków.
Sumony i jedziemy. W ogóle w tej okolicy respi się fajny czempion z dobrymi dropami. Nie narzekałbym, gdybyśmy na niego trafili. Zwłaszcza, że ma cztery i pół tysiąca H P. Więc jest bardzo potężnym przeciwnikiem. Pomóż uwięzionym koldom. A gdzie one są? Hmm. Ork szaman dziewięćset H P i urok za tysiąc sześćset. Dobra, damy sobie radę. Takiego szamana to kruk sam może zjeść. W sensie w jedną turę. Jak dobrze siądzie. Kusi mnie, żeby ściągać z obszarówki. tysiąc dwieście H P mogłoby się udać. Ej, no chyba mi nie zabijecie konowała. No, tylko prawie zabił orka tysiąc dwieście na sobie. Szkoda tylko, że akurat tego, którego strzelałem.
No, dobry. <clears throat> Namiot wodza orków. Da się tu wyleczyć? Da się. Dużo trupy. Jeden zakładnik. Brzmi super. Znajdziek nie widać. Chyba już tu byłem. Mhm. Pięć orków. No to dwójeczka. Błyski za tysiąc czterysta, nie więcej, tysiąc. No i to na tyle. Podejdź jeszcze trochę, to człowieka zaciukam, choćbym sam zdechł. Spokojnie, przysyła mnie Trinbold. Nic ci nie grozi, jesteś wolny. Trinbold ludzia przysyła? To do niego podobne. Nie upomni się o swoich, tylko się kimś wysłuży. Tłusta gnida. Przez niego tych czterech nie żyje, a mógł ich uratować. Przynajmniej tobie się udało. Znikajmy stąd, zanim zbiegną się orki. Uf, nie musimy się przebijać z powrotem. Więc lecimy do pierwszego kolda. Udało się ocalić tylko jednego kolda. Reszta została zaszlachtowana przez orki. Smutne przynosisz wieści. Doceniam starania. Teraz moja część umowy. Uratowany Kold mówi, że krew pomordowanych jest na twoich rękach, bo mogłeś ich uratować. Ehem, był najwyraźniej w szoku. Niewola orków mogła pomieszać mu zmysły. Cóż, wracając do tematu. Słucham uważnie. Słuchaj uważnie, filarów, bo drugi raz nie będę czytał. Zamieniam się w słuch. Dawno temu był tutaj okres walk o terytoria z hordami orków i innymi plugastwami. Jedna z grup pod wodzą Wizghurga, kościoła Macza, zajmowała coraz to większy obszar i coraz więcej orków liczyła. Z czasem urośli w siłę, o jakiej nikt jeszcze nie słyszał.
Urgrim, powiernik Berła, miał wizję, w której on sam kierował armią Koldów naprzeciw Wizhurga Kościołamacza. Sprzeciwiając się woli pierwszego, zebrał oddział wojowników i ruszył naprzeciw wodzowi orków. Walki trwały kilka tygodni, a szala zwycięstwa wciąż nie przechylała się na żadną ze stron. Jednak czas nie sprzyjał Urgrimowi, szeregi Koldów zaczynały topnieć. Powiernik Berła wydał rozkaz za zaatakować pewną grupę orków od lewej flanki, aby samemu wspiąć się na skałę górującą w tej okolicy. Naoczni uczestnicy tej bitwy mówili, że Urgrim zleciał ze skały, uderzając berłem w ziemię tak, że ta rozstąpiła się, pochłaniając za sobą hordy orków. Bitwa rozstrzygnęła się na korzyść Koldów i Urgrima, choć ani jego ciała, ani berła nigdy nie odnaleziono. W tamtym miejscu po uderzeniu powstał wielki wąwóz, obrazując ogrom potęgi berła. Inwazja zielonoskórych została powstrzymana. Uczestnicy bitwy zostali wygnani za sprzeciwienie się rozkazowi. Idę opowiedzieć o tym Dilegowi. Poznałem przeszłość twojego rodu. Ja ci bardzo dziękować za pomoc. Jak ty myślisz, berło gdzieś tam być? Wydaje mi się, że tak, może coś w górach. Góry, słyszałem, niebezpieczne. Ty idź porozmawiać z pierwszym Koldem. Oni tam być, oni wiedzieć, jak tam być. Niech będzie. Mhm. Z powrotem do Kolda. Cudnie. A nie ty. Potrzebuję informacji o górach. Pomożesz mi? Co chcesz wiedzieć? Którędy najlepiej dotrzeć do wąwozu, który powstał w wyniku wielkiej bitwy? Człowiek szuka berła Urgrima? Zgadza się. Samemu tam pójdziesz, to czeka cię śmierć. Ty się tam nie pchać. Mógłbyś mi pomóc? Ja dać ci moich wojowników, ty z nimi bezpieczny, ale jak ty zapłacić dwadzieścia tysięcy złota. Umowa stoi. Bardzo dobrze. Ty idź teraz w góry, tam będzie czekać na ciebie mój oddział. Do zobaczenia. No to lecimy po berło. Może się doleczę do końca. No i lecimy.
Orki stawiają silny opór. Nie możemy posunąć się dalej niż zakręt wąwozu, ale utrzymamy tę pozycję. Wszystko na mojej głowie. Ups. O, o. Cudnie. Hmm. Dobra, czyli się muszę podleczyć we własnym zakresie. No dobra, ale gdzie ma być to berło? Hmm. Nie spodziewałem się tu takich trudności. W sensie nie mówię o potworach, tylko o tym, że nie wiem, gdzie dokładnie ma być to berło. Udaj się do wąwozu na północ od Kemenak, będzie tam oczekiwał oddział Koldów. Gdzieś tam kryje się berło Urgrima, prawdopodobnie jest silnie strzeżone przez orki. Aha, walcz z nimi, no dobra.
Pojedynczy heal. Liczyłem na trochę więcej. Hmm. Berło Urgrima mamy. Zadecyduj, co dalej z berłem. Przede wszystkim rzućmy okiem, co to za berło. Starożytny artefakt, nie tylko Dilek może być nim zainteresowany. Dobra, no to idziemy do Landaua. A idź. Zobaczymy najpierw po drodze, jaką Dilek ma dla nas ofertę. Ale kolby generalnie mnie drażnią. Więc myślę, że pójdzie do Landaua. Mali grubi rasiści. Nic tylko obrażają ludzi i nie traktują nas z szacunkiem. No ale zobaczmy. Oj, nie, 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 nie. Myślałem, że można się jakoś potargować albo coś.
Ale tak, możemy berło oddać Tilekowi, ale wydaje mi się, że znacznie korzystniejszym wariantem będzie oddanie go Landauowi. I tam też się teraz udamy. Posiadam potężny artefakt Koldów. Znając pańskie interesy w Kemenach, pomyślałem, że berło Urgrima może się przydać. Berło Urgrima? Broń jakiegoś starego Kolda? Rzeczywiście, jest kilka legend związanych z tym przedmiotem. Tak, dzięki berłu mógłby pan, hmm, renegocjować stawki z Kemenach, na pańską korzyść oczywiście. Dobrze, biorę to berło. sto tysięcy złota, bierz albo spadaj. Pan raczy żartować. Masz rację, to była śmieszna suma. trzysta tysięcy? Potrzebuję trzysta tysięcy? No dobra. No expa za dużo nie dostałem. Pieniędzy też, ale misja zakończona. Więc to by było na tyle. Dzięki za uwagę. Zostawcie coś po sobie. Cześć.